Dlaczego chłopaki nie mogli zająć się sprzątaniem tego strychu? Na pewno pełno tu pająków. Filip? Spójrz na to.
Musimy im to pokazać.
Mówię, weź, zobaczę instalację, wszystko tam w porządku, no przejścia są. Patrzyłem też na grzałkę, no tam wszystko jest oporność, ok. Ale mówię też zobaczę turbinę. No i sprawdziłem tą turbinę, no wszystko wygląda w porządku, tak, no smarowanie ma, nie przyciera się, to nie wiem, o co tam chodzi, no dmucha 11 lat. Sprawdzałem też, mówię, paliwo zobaczę, no ale no.
Podłączmy to.